Witam Państwa bardzo serdecznie. Jestem Kamil Kowalczyk, jestem absolwentem Uniwersytetu Śląskiego w Katowicach i chciałbym Państwu dzisiaj przybliżyć trochę relację pomiędzy komiksem a tematyką tożsamości oraz kryzysu tożsamości. Jest to o tyle interesujący temat, że komiks jako twór jest dziełem multimodalnym, co to znaczy wytłumaczę w dalszej części prezentacji. I na wiele sposobów, bardzo subtelnie i oczywiście też subiektywnie w zależności od autora, przedstawia tę tematykę tożsamości. I chciałbym tutaj, zanim będę kontynuował, zaznaczyć jeszcze jedną rzecz, że definicyjnie komiks w tej prezentacji traktuję bardzo szeroko, co znaczy, że nie będę wchodzić w dyskusję pomiędzy tym, co, co wyróżnia powieść graficzną, komiks, komiks, zeszyty komiksowe i tego typu rzeczy, ponieważ jest to, byłoby to niepotrzebne mieszanie w temacie. I chciałbym tutaj już dalej przejść, żeby przedstawić plan prezentacji. Ale tak jak już wspomniałem, komiks jest medium multimodalnym, co oznacza, że posługuje się wieloma trybami, modularnościami w komunikacji naraz, naraz jakiejś treści. I podobne, podobnym jest na przykład są filmy bądź niektóre strony internetowe. Jest to interesująca perspektywa, głównie dlatego, że dyskusja na tem, dyskusja na temat tożsamości i poszukiwania może być o wiele bardziej wysublimowana, może być bardziej szczegółowa. I tutaj będę się opierać jedynie na tej multimodalności związanej z tekstem, żeby to wyraźnie wybrzmiało, ale właśnie komiks posługuje się różnymi formami, na przykład, żeby przedstawić dźwięk, tak jak tutaj onomatopeje, elementy topograficzne, i tutaj mówię o kroju, krój, stopień, odmiana i kolor pisma, ponieważ w niektórych komiksach kolor niektórych liter może zaznaczyć, że mówi konkretnie jakaś postać, bądź jak w tym przypadku może mówić w jakiś starodawny, inny sposób, tak jak tutaj jeden z Asgardczyków mówi, no, mówi jakąś treść, która po prostu brzmi starodawnie. Następnym to są ilustracje, czyli linie ruchu, tak jak na przykład tutaj reprezentacja postaci, kolor i tła. Tutaj najbardziej mnie interesuje zawsze linia ruchu, ponieważ ona pokazuje w dość statycznych komiksach dynamikę, dynamikę komiksów. No i najbardziej znane prawdopodobnie, jeżeli chodzi o tematykę komiksową, czyli dymki. Po co to są dymki? Żeby przekazać treść głównie, choć nie tylko, ponieważ czasem mogą różni, w zależności od tego, czy różni, rozróżnienia na przykład kształtem, mogą pokazywać tożsamość, czy ktoś jest bardziej swobodny, czy może bardziej rygorystyczny, bardziej szorstki. Może pokazać też szept takimi taką przeźroczystością i zmniejszeniem czcionki, lub może pokazywać, że w ogóle nie, myśl nie jest powiedziana, tylko tak naprawdę pomyślana. No i oczywiście komentarz w, komentarz w takim w prostokącie, która nie należy do części głównej tekstu. Do kwestii tożsamości. Sam termin tożsamość w odniesieniu do człowieka funkcjonuje w dyskursie naukowym od pierwszej połowy dwudziestego wieku. Jednakże po raz pierwszy wykorzystał go Wiktor Tausk, który odniósł go do intersubiektywnej obserwacji, że ludzkie doświadczenie siebie jest względnie stałe, lecz równocześnie zmienia się w ciągu życia. Termin ten później nabiera znaczenia klinicznego i pojawia się w badaniach związanych z zaburzeniami osobowości. Warto jednak zaznaczyć, że w literaturze naukowej podkreśla się wcześniejsze ujęcie Williama Jamesa, gdzie on odróżniał ja jako podmiot doświadczający i ja jako podmiot, podmiot refleksyjny. To rozróżnienie stało się później dosyć istotnym punktem w odniesieniu do badań tożsamości. Jednakże to nie, nie tylko psychologia zajmuje się tematyką tożsamości. Tożsamość jest pojęciem właściwie, którym zajmuje się wiele dziedzin. Punktem wspólnym jest punkt patrzenia na człowieka, na człowieczeństwo jako takie. Tutaj wyróżniłem trzy, które wydają mi się najbardziej ogólne, czyli filozoficzne, zajmujące się stopniem tym, jak jednostka sama kształtuje swoją tożsamość, jak rozumie sama siebie i relacje do świata i innych. Psychologię, czyli jakie procesy poznawcze, temperament, czy też wpływ rodziny wpływa na tożsamość i ją kształtuje. Czy socjologiczne, czyli spojrzenie już konkretnie na społeczne warunki powstawania i zmiany tożsamości, podkreślają znaczenie grup, instytucji, kultury i, i kultury w procesie samookreślenia jednostki. I tutaj przechodzimy do kryzysu tożsamości. Czym ten kryzys jest? Erik Erikson, jeden z pierwszych badaczy, który szczegółowo opisał kryzys tożsamości, uznał kryzys tożsamości za nieunikniony etap rozwoju człowieka, szczególnie w okresie dorastania. Próba odpowiedzi na pytanie, kim jestem, jest centralnym punktem, jest centralnym punktem tych rozważań i w momencie, w którym nie da się już odpowiedzieć na to pytanie w prosty sposób, jak jestem synem swojego ojca, jestem córką swojej matki, tożsamość kształtuje się i integruje razem z doświadczeniem. Amerykański socjolog Peter Berger w swojej pracy Modernizacja jako uniwersalizacja herezji w warunkach nowoczesności uznaje, że w warunkach nowoczesności biografia jednostki staje się ciągiem wyborów. W społeczeństwie, w którym tradycje przestają mieć znaczenie, przestają odpowiadać na, na pytanie o kim jestem, o tożsamość, wchodzą wchodzą właśnie pewne decyzje, pewne wybory, które skupiają człowieka na moich doświadczeniach, na subiektywnym poznaniu i doświadczeniu. W niniejszej prezentacji postanowiłem przedstawić parę kategorii związanych z kryzysem tożsamości. I tutaj kolejno psychospołeczny, który nawiązuje do teorii Erika Eriksona i badań Jamesa Mercy, dotyczy momentu przejściowego w adolescencji i dorosłości, gdy jednostka musi zintegrować różne role i oczekiwania wobec siebie. Rodzinne, gdzie rodzina jako podstawa, podstawowe środowisko kształtowania tożsamości, może nie spełniać swojej roli i ten kryzys może wynikać z rozpadu więzi, z przemocy, migracji, ale też z zderzenia tradycji z nowoczesnością. Kulturowe i etniczne, dotyczące szczegół, szczególnie doświadczeń migracji, mniejszości etnicznych i diasporu, wiąże się z napięciem między kulturowym pochodzeniem a kulturą dominującą oraz płciowo-genderowe, seksualne, które skupiają się głównie na kryzysie, który pojawia się, gdy jednostka kwestionuje narzucone role lub ujawnia własną orientację. I teraz przechodząc do już całkowitej analizy komiksowej, chciałbym przedstawić Państwu po kolei kryzys psychospołeczny, który zaprezentuję na podstawie komiksu Daredevil, tom pierwszy z dwa tysiące dziewiętnastego do dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Jeżeli ktoś ko- kojarzy, to świetnie, jeżeli ktoś nie kojarzy tej postaci, to jest to postać z uniwersum Marvela. Jest to postać, która jest, która jest Mattem Murdockiem, prawnikiem za dnia, a w nocy jest Daredevilem, czyli mścicielem, który zwalcza, zwalcza aktywność kryminalną w swojej dzielnicy za pomocą swoich pięści i bardzo brutalnych elementów. I tutaj ważne w tym komiksie konkretnie, dlatego tutaj to przedstawiłem, ponieważ ta, ten dualizm wręcz sartrowski, gdzie ta tożsamość jest zawsze wyborem, który trzeba stale podejmować, jest tutaj bardzo wyraźna, w związku z tym, że po prostu tożsamość gdzie właściwie jest podzielona w tej postaci. Matt Murdock jako taki jest osobą wierzącą i nie do końca wierzy już w to, że pierwsze, przemoc może cokolwiek zdziałać, a po drugie boi się, że mógłby kogoś zabić, co byłoby największym skreśleniem tak naprawdę jego, jego wiary, jego pracy. Tutaj ten, ten kryzys tożsamości pod względem filozoficznym jest bardzo wyraźny, ale też z perspektywy takiej bardziej psychologicznej ten konflikt, konflikt możemy zarysować jako superego i id, troszeczkę odnosząc się do koncepcji Eriksona, w której ten kryzys społeczny i wartości osobi- osobistych u Matta Murdocka jest bardzo wy- wyraźny. Superego, czyli etyka, prawo, sam Matt Murdock jest prawnikiem, i id impulsywny, gniewny, przemocowy. W trakcie komiksu Matt Murdock postanawia oddzielić się od swojej persony, swojej tożsamości jako osoby zwalczającej przestępczość i wydaje mi się, że tutaj jest jeden z paneli, który najlepiej to przedstawia, ponieważ pokazuje swego rodzaju Matta Murdocka w klatce swojej własnej decyzji, odseparowanego i podzielonego. Chciałem teraz przejść do rodzinnego kryzysu tożsamości na podstawie powieści graficznej, polskiej powieści graficznej Wandy Hegendorn. I tutaj w tym rodzinnym kryzysie tożsamości bardzo wyraźnie jest element związany z problemami rodzinnymi, z kryzysem związanym z tym, że matka głównej postaci jest bardzo chłodna, odległa, ojciec jest przemocowy i, i to właściwie widzimy przez cały komiks, że ta przemoc jest tylko coraz mocniejsza. I w tej, tutaj w tej koncepcji jakby sam, sama powieść graficzna uderza w tony tożsamości narracyjnej, co znaczy, że jednostka opowiada sama, sama o sobie, konstruując pewien sens poprzez wspomnienia. Oprócz tego trauma rodzinna wpływa na wychowanie obrazu własnego ja. Kryzys tożsamości jako próba integracji bolesnych doświadczeń jest w tym komiksie wyjątkowo widoczna, ponieważ widzimy tutaj przez cały komiks, że główna postać zastanawia się, autorka zastanawia się, dlaczego na przykład biła swoje, swoją jedną siostrę, dlaczego wyzwalała, cytując autorkę, dlaczego wyzwalała ta jej siostra w niej jak najgorsze elementy i w pewnym momencie w komiksie mamy fragment, w którym ona sama rozkłada właściwie swoją rodzinę jak na swego rodzaju profile rodziny dysfunkcyjnej, gdzie ona sama jest dzieckiem bohaterem, a siostra, która właśnie wyzwalała w niej te negatywne rzeczy, jest dzieckiem niewidzialnym, niewidocznym. Jest to właściwie Cała ta, cała ta powieść graficzna jest swego rodzaju autoterapią autorki, która próbuje skonfrontować się ze swoją przeszłością. Następny element, czyli kulturowo-etniczny, tutaj jest powieść graficzna American Born Chinese. Właściwie, właściwie jeżeli chodzi o tą powieść graficzną, jest bardzo widoczny kryzys tożsamości związany właśnie z kulturą, związany z etnicznością, ponieważ główna postać, czyli Jin Wang, jest Amerykaninem, który, którego rodzice są z Chin. I nie bez powodu tutaj są te dwa kadry, które pojawiają się w różnych momentach w powieści graficznej, żeby pokazać też w tym, w powieści graficznej, w, w komiksach tą rymującą się stronę, tą dość często powtarzające się wątki, które zaznaczają to, jak bardzo podobne są doświadczenia, jak bardzo bliskie są doświadczenia osób, które nie są większością kulturową bądź etniczną. I na pewny, pewien sposób to, jak to pomaga w budowaniu tożsamości jako Amerykanina, ale też w budowaniu tożsamości jako mniejszości. W trakcie powieści graficznej jest to o tyle ciekawe i ważne, że w trakcie powieści graficznej wygląd głównego bohatera się zmienia przez to, że staje w bardzo dużej kontrze i odrzuca właściwie swoją tożsamość jako mniejszości i przedstawia się jako dominuj- tą część dominującą kultury amerykańskiej. Co w komiksie też jest pokazane, że to wyparcie właściwie na pewien sposób pokazywane jest przez inną postać, która jest stereotypowym Chińczykiem, właściwie z żartów. E, oczywiście, że to jest powieść graficzna, komiks, e, dochodzi do walki, która ma zintegrować tą część tożsamości. E, I co jest ciekawe, w momencie, w którym główna, główna postać dochodzi do pewnego ujednolicenia swojej tożsamości, widzimy pewną rzecz. Rodzice głównej, głównego bohatera, nigdy nie widać ich twarzy, nigdy nie widzimy całej ich twarzy przez całą powieść graficzną do momentu właśnie tej przemiany, w którym właściwie jakby główna postać jest w stanie skonfrontować się ze swoją przeszłością, ze swoim pochodzeniem i jest w stanie ją zaakceptować. I to jest bardzo subtelne, delikatne, ale pokazanie właśnie takiej akceptacji tożsamości. Ostatni, nie, nie wiem jak stoimy z czasem, więc przepraszam za to, ale postaram się już możliwie szybko. Fun Home właściwie na tym, na tym komiksie nie będę się rozwodzić, ponieważ jest mnóstwo prac, kryzys tożsamości związane z coming outem, jeżeli chodzi o właśnie wychodzenie z, do swojej rodziny z informacją na temat bycia główna postać homoseksualistką i spotkanie się z dwoma różnymi, różnymi reakcjami od swojego ojca pozytywną, od swojej mamy łagodnie z dezaprobatą, ale dowiadujemy się w trakcie historii też, że role płciowe, role genderowe, role tożsamości jakby seksualnej czy właśnie genderowej zawsze w tej rodzinie były, były jak, pomieszane, związane z pewnym poplątaniem, głównie dlatego, że postać ojca też jest queer. Tutaj jest właściwie naj, jeden z najważniejszych momentów dla głównej postaci, jeżeli chodzi o swoją tożsamość, czyli zobaczenie, zobaczenie osoby, która idealnie pasuje do tego, jak ona by chciała wyglądać, kim chciałaby być w przyszłości, i jest to akcentowane przez ojca, który zadaje pytanie, czy tak właśnie chcesz wyglądać? I dziecko, które odpowiada nie, tak naprawdę przez całą tą powieść graficzną, gdy już tylko zobaczymy te panele, jakby powraca to, to pytanie, czy na pewno nie chce tak wyglądać. Podsumowanie. Moja prezentacja miała na celu właściwie przedstawienie nie tylko tematyki tożsamości i kryzysu, ale też przedstawienie tego, że w komiksie, który, który, jak już wspomniałem, jest bardzo ciekawym, bardzo szerokim i bardzo z elementami bardzo subtelnych przedstawień wizualnych, ale też narracyjnych, otwiera przestrzeń do przepracowania doświadczeń i zadawania pytań zarówno przez, dla, auto, dla autorów, jak i dla czytelników. Uważam też, że po prostu komiksy jako takie są bardzo ciekawym, bardzo ciekawym sposobem na konfrontację z rzeczywistością i właściwie na tym chciałbym poprzestać, jeżeli chodzi o tą prezentację. Tutaj dziękuję bardzo za uwagę.